Trojańska plaga nawiedza Hearts of Iron 4. Witam was bardzo serdecznie. Dosyć fajnie wygląda miejsce, z którego będziemy zaczynać. Witamy w modyfikacji. Bla, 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 bla. Ej, drzewko celi to tutaj nawet legitnie wygląda, dosyć wam powiem. Mamy jakieś mini oczywiście coś. Musimy rozpocząć Evolve na samym początku. Okej. Rozpoczniemy sobie drzewko odporności na ogień, odporności na antybiotyki i odporności na śnieg. Dzień dobry. Żeby robić dalej te cele, muszę sobie odblokować inne cele, tylko które? Dobra, pójdziemy tutaj. Pójdziemy w nietoperki. O, Travel Speed 1. Co to jest? Becomes owner and controller of Orenburg. Co to jest Orenburg? To gdzieś w Niemczech? Nie, chyba nie. A dostaliśmy tereny tutaj jakieś. Dobra. Sowieckiego Sojuza. Oczywiście zaczynamy produkcję broni, więc panowie, najsłabsza, najlepsza, jak to mówią. Teraz sobie zrobimy rozwijanie się w powietrzu i w wodzie. Okej, tutaj mamy drugi cel za 150 siły politycznej. Travel Speed 2. I dostaliśmy tereny Kuby i dywizje, które mogę sobie po prostu usunąć. Okej, żeby odblokować te drzewka, muszę na początku zrobić to drzewko, czyli oczywiście tutaj krew, wilk i tak dalej, nietoperek, zonofik jakiś, co to jest? Dobra, wiecie co, ja to porobię i zaczynajmy. Boże, w ogóle teraz się zorientowałem, jakie to wszystko daje boosty. Mamy tutaj boosty do czołgów, do research slotów, do wszystkiego dosłownie, nie? <laughs> W 1940, tutaj mam boosta 200% na technologię atomową. No może uda nam się w tym odcinku tym pobawić jakoś, zobaczymy. Dobra, to drzeweczko zostało prześwietnie zrobione. Teraz pójdziemy tutaj w jakieś ulepszenia dla krwi. No i będziemy dostawać 100% populacji. No zobaczcie, mamy 17 milionów ludzi u siebie, nie? Na takim małym odcinku, więc wiecie, co się stanie, jak ja wchłonę Związek Radziecki? Boże. W Meksyku będzie wojenka. Zobaczymy, co tu się teraz wydarzy ciekawego. Rozpoczęliśmy wojenkę w Meksyku. Nasze dywizje po tym celu będą hordami zombie. No to mi się zaczyna już naprawdę podobać. Mamy tutaj kolejny celik, Shadow Portal. Zobaczmy, co to da. Aha, zaanektowaliśmy kawałek Urugwaju. No dobra, powiem wam tak, brzmi nawet legitnie. Lecz ja produkuję teraz najgorszy sort broni i staram się uzbierać naprawdę dosyć dużo fabryk. Tutaj w artylerii wystarczy, tutaj dodam jeszcze jedną i zrekrutujemy armię stulecia, bo ta linia jeszcze nie jest w 100% rozbudowana, więc spokojnie, niech to się buduje i niech nam napełnia karabinki.
2,000 years later.
Uwaga, aż 40% osób oglądających moje materiały nie subskrybuje mojego kanału. Byczku, nie bądź w tych 40%, zasubskrybuj mój kanał, aby dostawać powiadomienia o moich filmach. A jeżeli odcinek Ci się podoba, pamiętaj, aby zostawić lajka. No i pamiętajcie, że na eneba.com możecie kupować gry, a używając kodu KRL macie 3% zniżki.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy przygotowani. No troszkę equipmentu nadrobiłem, najstarszego, bo najstarszego i wypowiadamy wojnę. My mamy w tym modzie w ogóle wgranego Instant War'a, więc to też jest ciekawe jako plaga. No ja sądzę, że nasze dywizje bez problemu połamią Związek Radziecki. Nasz wirusik się rozprzestrzenia, dostaliśmy informację. Ej, a Sowieci teraz dostają... Ej, to oni chyba to od dawna mają, że Division Organization Plus i War Supporta dostają na plus, tak mi się wydaje, to jest Great Patriotic War, ale czystkę dalej mają, czekaj, plus 35, minus 35. Ej, ty, to im wychodzi praktycznie na zero. Dobra, w momencie, gdy atakuje ZSRR, czas sobie porobić troszeczkę nowe drzewko, zobaczymy, co tutaj się jeszcze wydarzy. Boost sterydowy, kurde, nasze dywizje będą dosłownie nie do zatrzymania teraz. Sowiecki Sojusz. Panowie, przebijajcie się na Moskwę, Dawaj, dawaj, do przodu, haru. Okej, robimy sobie tutaj dalej drzewko. Wiecie co, ja próbuję dojść do tych celi, bo one tutaj jak najwięcej zmieniają. Oj, mogę sobie gospodareczkę wojenną strzelić, dzień dobry. Ty, to ja mam tutaj jakieś bonusy od tego, ej! Ty, wiecie, że ja tego nawet nie zauważyłem w ogóle? Kompletnie, nie? W tej wojnie straciłem 50 tysięcy, Sowieci 600. Let's go! Chociaż bardzo mi się podoba, jak wyglądają stolice w tej modyfikacji i gdyby Hearts of Iron wprowadziło coś takiego na stałe, to ja powiem wam szczerze, że ja bym się nie pogniewał, no bo sami sobie zobaczcie, jak to fajnie pokazuje i w ogóle, nie? Powiem tak, ze Związku Radzieckiego to tutaj już raczej nic nie zostało, ja po prostu kliknąłem prawym przyciskiem myszy na Leningrad i tyle. To tutaj jedna dywizja górska to wątpię, że uchroni cały Leningrad od upadku. No i jakoś się żyje w tej pladze, co? No i rozpoczynamy w 39. pracę nad Modern Tankiem. Oj, nareszcie, nareszcie złapaliśmy naszych towarzyszy. No i urośli, ale żeśmy urośli, uhuhu. Okupowane terytoria, wszyscy wkurzeni. Ziomeczki, Secret Police, jedziemy z tym. Hej, skoro korzystając z okazji, czemu by nie zająć się Iranem po prostu? Później będziemy mogli sobie przejść na... No wiecie co, no będziemy musieli tutaj Japończykom pomóc, chociaż sądzę, że oni sobie w 100% sami poradzą. Ale pierw zajmiemy sobie Iran, a później się zabawimy. Ty, weźmiemy jeszcze Turcję po kolei. Dobra, w sumie tak, granice zabezpieczone. Zobaczmy, czy się tutaj Turcja wtrąci. O, Turcja dołączyła do Zjednoczonego Frontu. No i to wspaniale. I zawołali Rumunię. No i Rumunia niestety nie dołączyła do Zjednoczonego Frontu. A szkoda, a szkoda. O, Rumunia mnie zaatakowała, ale wspaniale. O, mogę wystawić znowu milion dywizji. Teraz już praktycznie robimy ostatni cel, wampirowe przebudzenie. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Tutaj nasze dywizyjki no dalej sobie będą po prostu atakowały. Zmieniamy prawo poboru, bo mamy 50 milionów manpowera. Nie wiem, po co byłem na Scrapping the Barrel. Fall of Paris, no, kogo to obchodzi? Kogo to obchodzi? O Boże, jak mi to wyjdzie, to to będzie wspaniałe. Zdobyliśmy ich port i teraz gdyby te dywizje naprawdę poleciały na północ, gdybyśmy tu naprawdę dolecieli, to byśmy okrążyli praktycznie całą turecką armię. Chłopie, idź tam. No tutaj połowa tureckiej armii została już kompletnie okrążona, więc tutaj może być das widania. O, z Rumunii to już praktycznie nic nie zostało, więc panowie, no na stolicę, no. Ej, fajnie, dostaniemy sobie Rumunię. Cyk. Sądzę, że wreszcie nadszedł czas, gdzie możemy z luzem sobie podmienić equipment na najnowszy. Dobra, Turcja też zadecydowała, że kończy tutaj przygodę Pokémon. Uuu, wampirowe przebudzenie się rozpoczyna. Jesteśmy teraz, o, wampirkami. Co ciekawe. No i w sumie jak Chińczycy nie chcą przyjąć wezwanka, a w Europie jest taka zadymka, że jasny gwint. Zapraszamy. Oczywiście dobra plaga to dobro dla ciebie. <laughs> Wchodzimy teraz w całe Niemcy. Alianci to ze szczęścia to nie wiem, chyba dosłownie wyskoczą bez spadochronu. United Kingdom... O, Jugosławia została wezwana do nas jako nasz sojusznik. Się wojny zmerdżowały i teraz wiecie, nie, ja stoję po stronie aliantów, bla, bla, bla. Niemcy mnie atakują, ja atakuję Niemcy, nasze wampirki śmigają. Szkoda, że nowych custom modeli nie wprowadzili, to by było bardziej takie, wiecie, imersywne, nie? To było spoko. Kurde, musiałem na Nawet na chwileczkę się tutaj zatrzymać, bo Węgry dołączyły do osi, co ciekawe. W sumie, dobra, niech troszeczkę poatakują, niech myślą, że jest jeszcze dla nich jakakolwiek szansa, nie? To koniec. Niemcy, wyszaleliście się, wyszaleliście się. Czas wam pokazać, kto tutaj tak naprawdę rządzi i kto tak naprawdę będzie dominować w Europie. Nawet Jugosławię odbije. Taki ze mnie dobry chłopak. Nawet Jugosławia zostanie odbita i Polska zostanie odbita, ale zostanie wcielona do naszego pięknego, nowego narodu. Niemcy niezbyt dobrze na tym pojedynku naszym wyszli. 2,4, 2 miliony w walce z nami. Chińczycy to w ogóle już nie wiem, co robią. Xinjiang do tej pory nie wziął wezwania i walczą z Japonią. No dobra, niech walczą, no. Dalej rozsiewamy się na całą Europę. Z tego, co widzę, to opór Niemców staje się coraz większy, no ale tak czy inaczej wątpię, żeby im tutaj cokolwiek pomogło. O, Dania już prawie wyzwolona. Oczywiście wszystkie tereny po wojnie wracają do wujka Łukasza, no bo przecież to my wyzwalamy. Alianci to nawet stopy w Europie nie postawili, nie? Jeszcze mają czelność do brania moich terenów. O, Włochy mi się rozjeżdżają po tym. No to naprawdę świetnie to wygląda, nie? Deutsche się położyły. No fajnie, fajna, fajna zabawa, nie? Deutsche się kładą na ziemię, Francja mi się wyzwala z aliantami. Wspaniale, wspaniale. No oni tutaj akurat dużo pokazali klasy i w ogóle, wiecie, hurdur. Panowie, lećcie od razu na Rzym. Włoska armia jest zajęta walką Turcji. No i to mi się podoba, moi drodzy. Teraz możemy sobie naprawić ładnie oczywiście przemysł, zmienić template'y dywizji, zacząć produkować modern tanki. Stany Zjednoczone domagają się zwrotów terytorium. Panie Roosevelt, możesz pan palić gumkę. Jedynie. No i co, wypowiesz mi wojnę? Pff, śmieszny jesteś, gość. Dobra, moi drodzy, po przygotowaniach czas ruszyć na aliantów. Plaga to plaga, jak to mówią. No i wjaździk na ostro, i we Francję, i tu, i tam, i sram. Wjeżdżamy wszędzie dosłownie. Mam nadzieję, że moje maszyny zaczną za chwilę latać. O, bardzo fajnie, panowie, super. No i za chwilę po upadeczku Francji. Ty, a dla jaj sobie puścimy, dla żartów sobie puścimy tych gości na Maginocie. Zobaczymy, co się tu jeszcze wydarzy. Czy francuskie wojsko utrzyma Maginota przeciwko moim potężnym dywizjom? Raczej tak. Ale to będzie po Francji i wkrótce będę musiał skupić swoje lotnictwo niestety tylko i wyłącznie nad kanałem La Manche, ponieważ no będziemy chcieli tam wylądować, prawda? Belgia zostaje właśnie rozjechane. They are getting rozjechanet, moi drodzy, przez wojska plagi. No właśnie. No i teraz proszę cię bardzo, ja ciebie. Cała linia Maginota zostaje teraz odcięta, a moje dywizje coś się kurde nie łapią tutaj zbytnio do ofensywy. Rozpocząć produkcję paliwa na masową skalę. Anglicy nas zapraszają do siebie, czym chata bogata. Jeżeli znajdę tutaj angielskie dywizje, to naprawdę uznam to za achievement dla AI, czego ja się spodziewałem. Tego co widzę, to jedna wycofująca się dywizja do Londynu tutaj. <laughs> Ej, druga dywizja. Ej, trzy dywizje. Anglio, ja jestem... O kurde, ile tu jest wojska. Jestem naprawdę... Naprawdę jestem w szoku. Jestem dumny, Anglicy. Z patchu na patchu, z DLC-ka na DLC, coraz większy postęp, nie? O, Anglicy wracają z Europy. Jak tak patrzę, to nawet im trochę współczuję. No Anglicy wybrali atakowanie właśnie w tym miejscu, zamiast bronić swoich ojczystych wysp. Coś mi się tutaj psuje, bo ja mam milion samolotów na minus i milion manpowera na minus i nie wiem, co tutaj się dzieje, bo ja mam całego equipmentu miliony na minus, więc no chyba trochę nieciekawie ta modyfikacja wygląda.
Jak tak patrzę, to nawet im trochę współ. Tutaj to dopiero trwa ciekawa batalia. 50 dywizji na jednej prowincji. Staramy się ich wypędzić z Genui aktualnie. I raczej nam to pójdzie, mam nadzieję, chociaż moje dywizje już ledwo żyją po prostu. O, udało się. Nie jestem w stanie wystawiać samolotów kompletnie, nie? Bo mam niby 1 805 miliardów chyba manpowera. <laughs> Co z tego, że miałem 4 biliony chyba? <laughs> Jak podbiłem Rosję. Naprawdę wspaniała modyfikacja, polecam każdemu zagrać. Miałem wykonać jeszcze ostateczny desant na Stany, ale mówię, dobra, to już i tak praktycznie po gierce. Trojańska plaga zdominowała Europę. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za uwagę, moi drodzy, i do następnego odcinka.